85% wycieków danych jest wynikiem czynników ludzkich. Ponad 40% pracowników jest pewnych, że popełnili w pracy błąd, który ma wpływ na bezpieczeństwo. Pracownik, otwierając załącznik do wiadomości phishingowej, spowodował atak oprogramowania ransomware na Irlandzką Narodową Służbę Zdrowia, co spowodowało całkowity koszt w wysokości 100 milionów euro. Przychodzę do Ciebie ze szkoleniem uświadamiającym, czym jest cyberbezpieczeństwo i co robić, żeby nie paść ofiarą cyberprzestępców. Nasz warsztat to kilka godzin, które mogą zaoszczędzić kilkudziesięciu dni i wielu milionów złotych przeznaczonych na reakcję na skutki incydentu. Dowiesz się, jak nie dopuścić do kompromitacji krytycznych danych lub skutecznego ataku na organizację. Poznasz typy ataków, to znaczy jakimi drogami atakujący próbują przejąć organizację. Zobaczysz, jak cyberprzestępcy wykorzystują socjotechnikę. Starają się uśpić czujność pracownika i dostać w głąb firmy. Poznasz przykłady wiadomości, które łudząco podobnie wyglądają do tych pochodzących z rzetelnych źródeł. Dowiesz się, co należy robić w przypadku podszycia się pod Ciebie i kadrę najwyższego szczebla. Materiał odpowie na pytania, jak odpowiedzialnie korzystać z urządzeń i jak sensownie zarządzać swoją cyfrową tożsamością. A pamiętajmy, że kompromitacja jednej osoby to często także kompromitacja całej marki. Przeanalizujesz największe oraz najnowsze cyberataki w wielu znaczących firmach na całym świecie. A przecież nie ma lepszego nauczyciela niż doświadczenie innych. Poznasz skutki incydentów, a przede wszystkim dowiesz się, jak poradzić sobie w momencie, w którym pomimo starań zagrożenie się zmaterializowało i jak należy na nie reagować. Ten kilkugodzinny trening ma zbudować w Tobie przekonanie, że w sieci nie jesteśmy anonimowi i nigdy nie powinniśmy się czuć w pełni bezpiecznie. Natomiast szkolenie ma dostarczyć Ci wiedzę i zbudować świadomość cyberzagrożeń. Odezwij się do nas i zacznij budować bezpieczeństwo już teraz, a nie gdy będzie za późno. Pamiętaj, jest dobrze, gdy jest dobrze. Do zobaczenia!